Cześć wszystkim. Dzisiaj gramy w GrindCraft i to nie jest Roblox, to nie jest Minecraft, ale to jest taka gra na przeglądarce. Nie wiem, co tu się robi. Pierwszy raz gram. Zbieramy drewno. I co z tego? O, tu! O, dobra. Chyba reklama idzie. Dobra, już po reklamie. I możemy zrobić miecze i inne takie rzeczy. Wow. Kamienne. No i po co zrobiłem motykę? No, co drugą motykę zrobił typ. O, kilo wreszcie. A co to? Co robi? No, to jak się to dostaje? To, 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 a to, to. Aha, dobra. Okej. Okej. I teraz potrzebujemy jeszcze jeden. O, jest jeszcze jeden iron. No, tylko potrzebujemy teraz coala. No. Coala potrzebujemy, bo oczywiście nam nie da coala. Tylko nam da gravla. O, jest. O, jest. Dobra. I teraz z tym co mogę robić? Jak się to dostaje? Tu? No tu jest woda tylko. O, jest! Potrzebuję tylko teraz dom. A dom się robi ze ścian i tego chyba. Jeszcze możemy zabrać lawę. Chyba zrobię tego takiego, co kilof robi, że no. Chyba zrobię kilofiarza. Kowala. O. Kowala zrobię. Okej. Okay. Kowal to ja nie wiem, gdzie ja biorę minera po prostu. O, i teraz mi sam kopie tutaj. No. Ironka mi bierze. I złotko mi bierze.
Okej, mamy 3. I... O dobra, robię kill off. O i teraz uciekł. To chłop diamenty już kopie. Chłop diamenty kopie. Co możemy zrobić? O. O kurde, 5? Okej. Bum, bum, bum i robię drwala. I teraz muszę tylko tym się zająć. O, jeszcze łopata. Ironowa, nawet nie wiem, po co zrobiłem, ale to okej. To ja może już nie będę robić tych, jak mogę robić te. O. A więcej diamentów, kopuj se. Kop se ten. No, tym, no, stone'owym pickaxem najlepiej. O, diamentowy pickaxe i najlepiej. Okej. Co jak zrobię to? Dostanę achievementa, fajnie. A jeszcze to zrobię. A ten co robi? No mi może dać... A ten? Aha. Dobra. Potrzebujemy tego. I to. Ale to będzie. Okej, dobra. Mamy wszystkich workerów, nie musimy niczego robić. Jest najlepiej. Okej. Patyki. O.
Czyli na razie to może w tym odcinku zrobimy tego craftera. No i ten potrzebuje dwa domy, znaczy ten potrzebuje dwa domy i dwa takie, cztery takie, trzy takie i sześć drewna, dobra. I sześć drewna. O, to będzie dużo. Ale jest reklama, albo nie ma. A skąd się robi te książki? Aha, zrobimy jeszcze to. Potrzebujemy krowy zabijać. O. A to my już mamy nawet na to. To my potrzebujemy tylko schody. I tyle. Okej. Naklikałem się. I teraz chyba będziemy mieć już te domy. Tak, dobra. Jest. Potrzebujemy jeszcze villagera. Okej, nie wiem, po co kupiłem dwa. Jest! A to się chociaż sejmuje, to spoko. A czekaj, możemy tak robić już. Czy potrzebuję po prostu dużo tego. O. Okej. Możemy mieć tego i tego. A ten nam może robić tutaj to. O kurde, ile mamy irona, chłopie. O, akurat mamy teraz anvil. Do czego? Nie wiem, ale o, co to? A jak ciebie możemy robić? To. Dwa domy, piec. No to spoko. Dwa domy. Ale takie z daszkiem domy.
I mamy tego. A on... O, tak! Wreszcie. Czekaj, bo mieliśmy misję tego. A jak się robi tego? Dwa domy. Ale to jest łatwe. Jeszcze potrzebujemy to. Już. Mayor. Mayor? To może będzie w następnym odcinku. O. O. Jeszcze zobaczę, co możemy... O, możemy robić takie. Możemy robić takie. Wow. O, i możemy od razu robić takie. To potrzebujemy takie. Co to jest? Dla koni? 4 takiego. O, horse stable build. A jeszcze tu jest jeden typ. A musimy teraz tego. To dobra. To my już chyba skończymy ten filmik na dzisiaj. To będzie jutro. Jeszcze sobie zaupgrade'uję moje rzeczy. I no. Następny odcinek będzie jutro lub dzisiaj. No. Po prostu się doczekacie się. No. Co to jest? No. To się widzimy. O, mapa. Papa. Widzimy się jutro.